No cześć ludziska, z tej strony Altair. Zobaczymy, co nas czeka tym razem. Jaka lokacja, jaka nazwa? Grobowiec Qualopeca. No to zobaczmy, co się kryje w nim. Trup, zgnilizna czy jakieś skarby? Wolałbym to ostatnie. Jak mam być szczery. Piękne widoki. Znaczy mam na myśli, e, no, lokację, nie? O fuck. Zbereźniki totalne, no. Yy, da się stąd wydostać. Chyba tak. Dobra. Fuck. Dobra. Hmm. Aha. O rany. Rozumiem. No i nie przesadzajmy, bo nie doskoczę. Chyba styknie. Mam nadzieję. No i pięknie. Wyższa matematyka i te obliczenia. Ha. Tu coś jest. Coś jest jakaś tu droga do góry. Tylko... Aha. Kurde, liczyłem, że jakiś sekretos.
No, Sekretus. Aha, nie, to nie Sekretus chyba, tylko jakaś wajcha tam jest. Kurde i znów. W pierwszym odcinku mi się myliło kucenie z linką. I co? Zmieniłem ustawienia. I co? I mi się myli tak, jak zmieniłem sobie. Wiedziałem, że tak będzie. Skubana aż się tutaj złapała. A były dwa kółeczka na linkę. Aha, do tego jest te drzwi. O Jezu, nie. Jeszcze dwie takie bramy. Ups. Przeładujmy. Pamiętam, jak kiedyś grałem w to, to yy, próbowałem skoczyć tak, jak ona się rusza. W sensie, jak robiła taki zamach na prawo w tym przypadku, to ja wtedy myślałem, że trzeba skoczyć, że jak wcześniej bądź za późno wcisnę skok, to jednak nie zrobię tego perfekcyjnego skoku, czy coś takiego. No. Było się młodym i głupim, a teraz co jest się tylko głupim. Ha! Pięknie, jak na filmach. No dobra, na filmach to by było w zwolnionym tempie, to po pierwsze, a po drugie tak na styk by wszystko wychodziło. W końcu to amerykańskie kino tak wygląda. Chociaż polskie też ostatnio nie próżnuje z tego, co słyszę. Bo oglądać to chyba dawno nie oglądałem nic polskiego.
Co do filmów, to byłem ostatnio na... Oczywiście jakby kogoś to interesowało, na Transporterze. Nowa moc. No i dosłownie nowa, bo jak większość pewnie wie, to już nie Statham jest w głównej roli. Ale ten nowy, chociaż nie wiem jak się nazywa i tak dalej. Super, teraz każdy leci tak. Lecą te kolce drewniane. No ale mimo, że Stathama nie ma, to jednak ten nowy daje radę. Choć i tak wiemy, że w Transporterze najważniejsze to... O dobra, kierowca też, ale... Z... Udajmy, że tego nie było. Ech, teraz tak fajnie nie wyszło. Kurde, no. O, shit, coś tu jest. No jest. Leży tuptuś. Niedobry tuptuś. Doskoczy czy nie? Uff, doskoczyła. A tu chyba też da radę. Dobra, no i tu będzie problem. Chociaż jednak nie było źle. A, czyli maksimum to czterdzieści osiem naboi do shotguna. No dobra. A, bo ja roz... Teraz zauważyłem, że rozwaliłem też beton, czy co to tu jest? Y... Znaczy, co było i podtrzymało ten słupek. No okej. Aha, tutaj nie ma jakby punktu odniesienia po bokach. Trzeba będzie ustawić chyba dwa takie, te słupy. Dobra, to ten damy tu. Dalej tak się nie da.
Do Uzi. Chyba to były. Na pewno nie do shotguna, bo do shotguna no to jest takie pudełeczko z czerwonymi nabojami. A to to były takie właśnie stricte magazynki długie. Bo na pewno nie do tych pistolecików, ponieważ jak w każdej części błąd. Jak w każdej części poza Angel of Darkness mamy domyślne pistoleciki, co mają niekończącą się amunicję. Angel, Angel of Darkness, czyli szósta część Tomb Raider, to może gniotem nie był, bo w sumie grało mi się przyjemnie. Hmm, choć sterowanie na kompie było makabryczne z tego co pamiętam i bez pada ani huhu. Tylko nie wiem, czy dało się jakoś normalnie też ustawić klawiszologię pod pada. No ale nieistotne. Sama fabuła była no ciekawa. Jeśli chodzi o fabułę, było ciekawe, bo Lara została y, wrobiona w morderstwo swojego, swojego przyjaciela, który ją chyba, chyba to był ten sam koleś, który, <clears throat> który ją uratował w czwartej części. Tam na końcu jest taka scenka, że piramidy się sypią, bo Lara próbuje uciec i czwarta czy piąta to była. Ale próbuje uciec, z, próbuje uciec i ją właśnie ratuje ten dziadek jakiś. Nie pamiętam już jak się nazywał. W piątej też było... Wiedziałem, że to będzie za łatwe. W piątej części też już tam... Chyba na końcu, czy na... Nie, na początku wszyscy tam myśleli, że Lara nie żyje, już pomnik tam zrobili, grób i tak dalej. A to była tylko ściema, ale nie pamiętam już po co i dlaczego, jaka była fabuła. Ale wracając do y, Anioła Ciemności, to sterowanie było takie jak w poprzednich częściach, od jedynki do piątki na P S jeden. I to był pierwszy Tomb Raider, który był na PlayStation dwa wtedy. Tak. Mm. I, i na kompa, bo wcześniejsze gry, części dopiero po jakim czasie wyszły na kompa. Taka. Ja mam nawet taką kolekcję właśnie od jedynki do piątki. I jak mówiłem, fabuła była nawet ciekawa, chociaż już nie jestem pewien jak się skończyła. Kurde, ukrzęsłem.
A, dobra. Nie pamiętam jak się skończyło, ale pamiętam, na pewno happy endem, ale pamiętam, że mm, nie tylko Larą się sterowało. Jakimś kolesiem, co miał taki dysk jakby, którym mógł rzucać i łatwo załatwiać przeciwników. Też się grało. To już trochę przegięte było, no ale <clears throat> ale sama gra zła nie była. Zła nie była. Grafika zadowalała na tamte czasy. To było nawet spoko, tylko oczywiście to już nie było to samo co kiedyś, w sensie każda broń miała ograniczone amunicję, ograniczoną. Yy, no i najgorsze było to, że był, był poziom wytrzymałości Lary. Może jak tak stałem, to poziom spadał i jak spadł do zera, no to pyk i spadała. To było najgorsze. Były niektóre lokacje, gdzie tak na styk tego, tej wytrzymałości miała, więc męczarnia momentami była niezła. Więc poza tym i poza tym i sterowaniem, to sama szósta część przygód Lary zła nie była. No i co nowego było jeszcze w tej Larze, to yy, fuck. To system wybierania dialogów. Znaczy to nie było R P G, że jak wybierzemy jakiś ym, tam kurde, gdzie mam iść? Że jak wybierzemy jakąś tam linię dialogową, to to będzie miało w późniejszym czasie konsekwencje. Nie, to nie, nie tam wyglądało tak, że po prostu tak bardziej tak jak przygodówki. Masz parę tam linijek do wyboru w dialogu, ale mimo wszystko i tak każdą wykorzystasz. Wszystkiego spytasz i tak. Widzieliście to? Mamy słów widmo. Nie za fajnie. Bardzo źle. Uff. Już się bałem, że będę musiał restartować. W sensie wrócić do punktu kontrolnego. Hmm.
Ups, i znów topa. Chyba że... O, jest. No i tak trzeba było zrobić od początku. Cholera. Zapomniałem włączyć odliczanie na klawiaturze, żebym widział, ile już nagrywam. Kurde. Jakby ktoś się zastanawiał, jakim cudem mam jakieś odliczanie na klawiaturze włączyć, to od razu mówię, że ja mam mm, klawiaturę Logitech G dziewiętnaście S. S. To taka klawiatura z mini ekranikiem. Jakoś bardzo potrzebny ten ekranik nie jest, ale jednak są momenty, gdzie się jednak przyda. Niestety mało jest aplikacji do niej. Powiększyć to już tych domyślnych, co mamy od początku, ale na razie to raz, trzy, nie, trzy aplikacje były, które się zainstalowały wraz z programami. Aplikacja do Frapsa, aplikacja do Actiona, taki program też do nagrywania. I co najlepsze, jedna aplikacja... Mamy wszystko? Nie, jeden relikt został gdzieś. Kurde, no nie odblokuję wszystkiego. Fuck. Yy, I jedna aplikacja się zainstalowała wraz z grą. A dokładnie z Borderlands. Pierwszą częścią. Yy, I tu się zamknę, bo, bo cutscenka.
Here sits the god King Qualopec, one of the Triumvirate, keepers of the three pieces of the Stele, diviners of its knowledge, sacred rulers of Atlantis.
Uważaj, bo się coś rzuci na ciebie jeszcze. To było prze do przewidzenia. Czyli to jest ten Kuala, Qualopec? Czy jakoś tak?
Pamiętam menu pierwszej części Tomb Raider właśnie. O, żyję. To było właśnie na tle tego klucza, co teraz zdobyliśmy. Kurde, mam nadzieję, że tą znajdźkę znajdziemy gdzieś tam po drodze. Chrzanić to, że się trzęsie. Muszę explore zrobić. A nie będzie tutaj przypadkiem? Sprawdźcie. Mam nadzieję, że można potem wyjść tutaj. Hmm. Hmm, hmm, hmm. No niestety, za dużo bym chyba chciał. Szkoda. Czyli znowu nic nie odblokuję jednak. I trochę smutne, że te wstrząsy i to, że się świątynia rozpada, to tylko efekty. Znaczy no, wizualne. Tak naprawdę to nic się nie dzieje. Mógłbym tu pewnie godzinami stać, a i tak by to stało jak stoi. Tylko te kamyki spadały z nieba i tyle.
I'd love to join you, but I forgot my trunks.
Ja bym nie potrzebował, żeby wyjść do wody z
Why am I not surprised?
You got your job, I got mine.
nią.
I'll take it from here.
I hope Natla sent you here with more than that shotgun.
Don't sweat it, kitten. I prefer a more hands-on approach.
Ty mendo. Hehe, dwa zero. Two.
This is only one piece of the Scion. Where's the rest of it?
Give me a minute. I'm thinking. Uh, whoa. Makes no difference to me. Pierre's probably already found his piece.
Pierre Dupont. Where?
Bierę w dupę?
Now that I don't know.
All right. I'm convinced.
Damn. You really had me going there.
Czyżbyśmy się włamywali do tej, tej babki? No chyba tak. Kurczę, już wszystko pozapominałem prawie.
Looks like our girls pulled it off.
Of course she has.
Ej, ja tak się nie skradałem.
Now it's up to you.
A nie, to filmik.
Not that I'm complaining, boss, but what makes you so sure she's not gonna bring it back herself?
Nie, nie skradałem się tak do, do tego grobowca. Wypraszam sobie.
Lara would never part with the Scion. She's far too obsessed with it, just like her father. Ah, Monsieur Dupont. You have something to report?
Good news, madame. Your information was correct. I have located my piece of the Scion. Voila! It is buried under a place called
Zagadka dnia. Wy?
Saint Francis Folly.
No. Kurde, jeden artefakt. Jeden artefakt. I godzina grania za nami. O wow, jednak coś odblokowałem. Filmy. Powtórz poziom. Wow. Muzyka, galeria i komentarze. Fajnie. Mhm.
I've acquired new evidence that leads me to believe it is the Scion itself that is in some strange way a vast library of information to rival even Alexandria. I am now convinced that if I can obtain it, I will finally discover what happened to my beloved Amelia.
Oh, Pierre, you litterbug.
W pierwszej części były zawsze takie loadingi o coś tego typu. Ale mniejsza. Dobra, ludziska. Dzięki za oglądanie. Tu się już pożegnamy. Mam nadzieję, że się podobało. I cóż, do następnego. Hejos.